Ogólnie cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Killer. W tym odcinku po prostu pogadamy sobie z wami, podpowiadam na pytania do Q&A. Czemu nie nagrywałem? Nie nagrywałem dlatego, że po prostu no mi się nie chciało, nie miałem czasu zbytnio. Miałem też po prostu takie problemy różne ze sprzętem itp., dużo tam się zmieniało. W międzyczasie jak nie nagrywałem, to zmieniłem sobie kartę na nową. Areny z widzami. Na temat aren z widzami jeszcze nic nie wiem, bo nie wiem, jak to po prostu zorganizować. Ale kiedyś będą, jak będę, no nie wiem, bardziej popularniejszy czy coś. Czy na przykład jak każdy oglądający będzie miał Unturned, bo teraz nie wszyscy go po prostu mają. Czy ja nie sądzę, że Hydra 1.37 jest bogiem? Nie wiem, czy jest bogiem, po prostu. Jest bardzo dobry, bardzo dobrze gra, super się strzela i to po prostu jest mój najlepszy kumpel po prostu, jakiego mogłem spotkać i ogólnie znamy się od bardzo dawna. LVG zapytał, ile mam godzin w Unturned? Obecnie mam godzin w Unturned 1291. Cały czas gram w tą grę, po prostu to jest gra mojego dzieciństwa. I ogólnie nigdy nie zamierzam chyba w nią przestać. Chyba że wam nie będzie się coś podobało czy coś, no to wtedy może przestanę i zacznę nagrywać coś innego. No to także... Jaki masz profil na Steam? Profil na Steam mam... No co nie mogę powiedzieć. Nazwę mam taką jak na YouTubie praktycznie, tylko zamiast I jest 1 i zamiast E jest 3. Mam 16 level, mam 6, nie, sorry, mam 7 mythicali do Unturned. Mam zaproszenie do tego, do Unturned 2. W CS mam 605 godzin, 7 stron komentarzy, 249 znajomych, 10 grup. Jestem na Steamie od roku 2017. Także już trochę jestem. W CS-a gram. Giveaway będą, na 1000 subów będzie jakiś, myślę, żeby zrobić giveaway na jakiegoś skina do CS-a czy Unturned. Nie wiem, napiszcie, co byście chcieli. Będą openingi, na stówę będą openingi, tylko nie z Unturned, bo w Unturned się nie opłaca. Bo skrzynki są zbyt drogie, klucze tak samo są okropnie drogie, po 10 zł nie będę płacił za skrzynkę, żeby wypadł jakiś skin, no nie wiem, na przykład za 20 groszy czy coś takiego. Będzie survival, kiedyś myślałem, żeby nagrać na tym, ale po prostu nie ma osób, nie ma z kim grać na takim survivalu, ale jak najbardziej, jakby ktoś był chętny, to ja po prostu chciałbym, żebyśmy to nagrali, bo no według mnie fajnie.
Kto to potężny gej? Potężny gej to jest industrial. To jest taki, który, no gościu, który, no jest bardzo bogaty. Wszystkie pieniądze, jakie dostaje, to idźcie na grę, na Steama, na wszystko. On ogólnie teraz ma, o panie, on ma chyba 10 mythicali. Ma 76 poziom. Podobno pochodzi z Rosji, nie wiem, czy to jest prawda. I ogólnie jego profil jest bardzo dużo warty, lecz ma mało komentarzy, nie wiem czemu. Pixek się zapytał, ile mam lat? Obecnie mam 14 lat, rocznikowo mam 15. Urodziny mam w październiku, jakby ktoś się pytał, 27. Na imię mam Alan. Moje hobby to zdecydowanie rower i granie po prostu w gry, takie jak Unturned czy coś innego. Moje zainteresowanie to jest... No w sumie nie wiem. Chciałbym kiedyś być jakoś popularniejszy na YouTubie, nie wiem, być bardziej znany. Przede wszystkim chcę osiągnąć próg 1000 subskrypcji. Nie wiem, czy mi to kiedyś się uda, czy coś. Pewnie. Swoich widzów uwielbiam. Bardzo lubię swoich widzów, szanuję ich. Szanuję każdego. No bo czemu niby miałbym tego nie robić? Tylko nie lubię tam paru osób, których po prostu znam, chodzę z nimi do klasy i mnie to hejtują. Ogólnie bardzo ich nienawidzę. Pieseły Gifiego pyta, czym się zajmuję? Obecnie niczym, z powodu koronawirusa. Oprócz tego, że no po prostu mam lekcję, bo jeszcze chodzę, kończę podstawówkę. I ogólnie nudy. Zająłem się teraz nagrywaniem na YouTube. Nie było też filmów teraz od czasu Q&A, bo miałem problem z OBS-em. Kiedy odpalałem OBS-a, to nagle to na OBS-ie robiło mi się 20 klatek i nie chciałem przysyłać takich filmów, co prawda nagrywałem tam sobie co nieco, ale nie chciałem przysyłać po prostu takich filmów, które mają 20 FPS-ów. Czy chcesz już iść do szkoły, czy tam liceum? Postanowiłem, że pójdę do jakiegoś technikum. Jeszcze nie wiem zbytnio nad jakiegoś, ale myślę nad jakimś technikum albo biologiczne, albo to, mechanik, czy coś takiego, czy w tym kierunku. Czy nudzi mnie kwarantanna? No pewnie, bo nie ma nic innego do roboty. Nie można z kimś się poznać, nie poznać, tylko po prostu nie można gdzieś pójść, teraz już można niby pójść, ale w tej maseczce idzie się udusić. Niestety. Co sądzę o dreadach? Ja osobiście nie lubię dreadów, jakoś mi się ten zbytnio styl nie podoba. Trzeba długo włosy to zapuszczać.
No i ogólnie nie lubię po prostu dreadów, nie podoba mi się taki styl, wolę jakieś krótsze włosy czy coś. Potężny gej zwany jako Industrial pyta się, czy uważasz, że Indo jest prestiżowy? Tak, ponieważ no każdy element jego wystroju w grze to jest mythical, czyli najlepszy skin tak jakby. Jak przestaje się mouse sensitivity w Unturned? Teraz ci nie powiem. Niestety, ale tam musisz w ustawieniach się pobawić. Chyba tam wchodzi w ustawienia, sterowanie i coś tam masz. Nie wiem jak to. Nie rozumiecie, w jakim sensie ja tryharduję. Ja po prostu sobie gram. Nie wiem, coś tam sobie strzelam. Nie wiem, czemu zapytać się, czy możesz tak nie tryhardować. Nie, niestety nie zrobię takiego filmiku, jak dużo razy wypowiem Industrial, czy coś w tym stylu. Bo nie wiem, jak to zrobić, nie chcę też jakoś zbytnio nagrywać naszych rozmów, bo to nielegalne zbytnio. Co się stanie, jak pokażesz twoje mythicale spoceńcom lub takim nubkom? No nie wiem, pewnie będą myśleli, że jesteś jakimś hakerem czy coś, który sobie po prostu skiny kupuje za darmo czy coś. Czy masz jakiś program do skinów? Czy będę nagrywał z kamerką? Będę nagrywał z kamerką, ale nie wiem kiedy zbytnio. Nie wiem, czy na przykład na 5000 subów, czy na 10, nie wiem. Nie wiem, kamerkę mam, w każdej chwili mógłbym nagrywać, ale nie chcę jak na razie się ujawniać. Niektórym nie chcę, żeby wiedzieli, jak wyglądam. Hyperdeep się pyta, czy będą dłuższe odcinki, na przykład 2 rajdy na jednym odcinku? Pewnie będą, tylko są takie serwery, na których na przykład, żeby wybudowały się dwie albo trzy bazy pod rząd, musisz bardzo, ale to bardzo długo czekać. Bo tam grają ludzie, na przykład grają tak, że na przykład robią sobie itemy i zamiast grać, zbudować bazę czy coś, to wolą sobie wyjść i zmienić konto. Zmienić konto w Unturned, jak mają golda, żeby po prostu zacząć grać od nowa, a tamte itemy mieć bezpiecznie na postaci, bo to jest najbezpieczniejszy pomysł. Drugie pytanie. Czy sądzisz, że po dodaniu zombie w Unturned gra zamieniła się w PvP, a nie survival? Według mnie, niby czemu to się zamieniło w PvP? Przecież zombie to tak urozmaicają grę po prostu. Możesz zdobyć sobie łatwiej itemki. I ogólnie, ja nie... No też nie grałem w takiej wersji, co nie było zombie. Ale wolę, jak są jednak te zombie, bo możesz łatwo na przykład zdobyć Heartbreakera czy jakieś ciuszki z militarnych zombiaków. Czy może Maple Strike. Co myślisz o bananie? Jeżeli chodzi o owoc, to zależy jaki. Jak jest zielony, to jest po prostu ohydny, jak jest taki dojrzały, to jest bardzo dobry.
A jeżeli chodzi o banem w sensie, no to po prostu. No wiesz, jak to jest, sam wiesz, jak to jest, sam wiesz, jak grasz i ogólnie. Nic innego nie mogę o tym powiedzieć. Kulek się zapytał, czy będą arenki? Oczywiście, że będą, czemu miałby ich niby nie być? Tylko nie wiem, jak to by zrobić, czy wy po prostu byście się pozgłaszali w komentarzach, to ja bym was pododawał do znajomych, ja bym wszedł na jakiś serwer i wy byście wbili do mnie przez zakładkę Friends i byśmy się postrzelali, że na przykład wy wszyscy versus ja, czy wszyscy na siebie. Czy będzie maraton? Tak, kiedyś będzie też maraton, tylko nie wiem z czego, na przykład z Unturned, czy będzie jakiś maraton z arenki, czy coś, czy z jakichś rajdów, czy nie wiem, czy z survival na przykład. Nie wiem też, czy na 100 subów nie zrobić takie coś, że będzie do wygrania Mythical. I to będzie hide and seek w Unturned, na przykład stworzę jakąś mapę czy coś, gdzie będzie dużo kryjówek, albo żeby nie było, że wiem wszystko, to może podeślecie mi jakąś fajną mapę, którą wy byście zrobili. Ewentualnie i no to jak podeślecie taką mapę, to po prostu stworzę serwer, nie wiem, tam zapłacę ileś złotych, żeby mieć ten serwer. I tam zagrałem w Q&A. Nie w, sorry, nie w Q&A, tylko w Hide and Seek. I osoba, która wygra, na przykład jakbym już przeszukał wszystkie miejscówki, zostałoby 10 osób, to bym zrobił, nie wiem, zrobiłbym jakieś wyzwania czy coś, żeby została ostatecznie ta jedna osoba, która sprawiedliwie wygra Mythicala. No i co? Odpowiedziałem wam na wszystkie pytania, na 11 komentarzy. Myślałem, że to dłużej zajmie, ale 12 minut to jeszcze nie jest taka tragedia. Też teraz mam taki problem z OBS-em, że zresztą zobaczycie na filmie, czasami mam ścinki, czasami mi chodzi płynnie w 60 FPS-ach. Nie wiem, jak go dokładnie ustawić. Nie wiem ogólnie, co robić. Też spróbuję ten filmik zmontować, ale nie wiem, czy mi się uda. Czy ten filmik będzie w 60 FPS-ach w 720p, czy może będzie w 1080p, ale 30 FPS. Nie wiem. Też te stare filmy montowałem w tym programie i one tak lagowały, ponieważ miałem wtedy strasznie starą kartę graficzną, która mi uciągała Unturned w 50 FPS-ach. A teraz w 50, 45 do tego. A teraz jak mam kartę GTX 1080, dobry procesor i5, to już mam stałe 60 FPS-ów, można powiedzieć, że gram w Unturned sobie na ustawieniach wysokich albo powyżej średnich na pewno. Rozdzielczość 1980 na 1280p, czy tam jakoś tam jest.
No i nie wiem, to by było chyba tyle. Poodpowiadałem na wasze pytania, nic mi więcej nie zadaliście, mimo że czekałem. Filmów nie było, miały być filmy to we wtorek i w piątek, ale mówię, filmów nie było, bo mi się coś z OBS-em zepsuło. Teraz rozwiązałem ten problem, musicie po prostu wejść w ustawienia i ustawić sobie odpowiedni bitrate tego ekranu. Jak to sobie ustawicie, to wtedy już wam przestanie lagować OBS. Ja tak miałem. W moim przypadku bitrate tego obrazu to jest 8000. Nie wiem, jak u kogo. Miałem z początku 10 tysięcy, ale przez to mi lagowały filmy. Nie było tak płynnie nagrywane jak teraz. No to co? To tyle. Dzięki, że mnie wysłuchaliście, że spędziliście tam trochę czasu, żeby mnie wysłuchać, jeżeli was to ciekawi. Filmy teraz bardzo się postaram, ale nie wiem, jak mi to wyjdzie. Bo nie wiem też, czy będę nagrywał wszystko, co rajduję, czy na przykład jak będzie jakiś słaby rajd, to po prostu go nie rajduję. Bo też na przykład mam taki po prostu czas, że jak nagrywam odcinek, to nagrywam na przykład kilka rajdów, tylko jeden rajd jest dobry, a reszta tych rajdów to po prostu no nie. Na przykład będzie jedna szafa, w której będzie zwykły Maple Strike w dodatku zestripowany. I ogólnie jakby były jakieś takie trzy bazy spoko, takie bardzo dobre do zrajdowania, to pewnie mógłbym zrajdować to wszystko i nagrać, bo komputer na to pozwala, na nagrywanie długie. No i co? To chyba tyle. Teraz z wami się żegnam. Siema, do następnego. Następny odcinek postaram się, żeby był wtorek, nie wiem, czy coś zrajduję. No to co? To siema.